Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam na kolejne bitwy w World of Tanks. Ciężkie zmagania na polach bitew. Dzisiaj kontynuujemy serię bitwy na życzenie. Odkładałem ten czołg tak przez dłuższą chwilę, ale właśnie nadszedł chyba czas, żeby zrobić jakąś fajną bitewkę na tym pojeździe. I ponieważ jeden z Was, widzów, Was, subskrybentów, poprosił właśnie o ten czołg, no to spełniamy życzenia i dzisiaj rozegramy dwie pewnie bitwy zdążymy zrobić na tym ciężkim czołgu ósmego poziomu nacji radzieckiej. Defendery robią ponoć cuda na mapach, pewnie o tym wiecie, pewnie nieraz się z tym spotkaliście, albo nawet nieraz sam taki cud zrobiliście. Dobra, żeby nie przeciągać, nie przedłużać, no to zapraszam Was na bitwę. Lecimy z pierwszą bitewką, mapka Erlenberg w trybie szturmu, no i losowanie na ósemki, siódemki i na szóstki i standardowo po 3 arciochy z każdej ze stron. Wiadomo, tym pojazdem trzeba grać blisko, w krótkim dystansie. Celność tutaj działa jest 0,42, więc raczej nie ma co się ustawiać na strzelanie z daleka. Tu trzeba w zwarciu, tu trzeba pancerz przy pancerzu, bok przy boku strzelać się z przeciwnikami i wtedy będzie całkiem fajnie, tak myślę przynajmniej. Chyba że przeciwnik będzie sprytniejszy i zrobi nam sieczkę. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, 400 chyba 40 uszkodzeń na strzał, z tego co pamiętam. I penetracja powyżej 250 na pocisku podstawowym. Jak widać, mamy jeszcze golda i tutaj wtedy mamy APCR-ki, także bardzo, bardzo fajna amunicja. Z tamtej strony widzę, że też są dwa defendery, więc może być troszeczkę ciężko. Jeden z defenderów pojechał tam na A2. To ciekawe, powiem szczerze, bo jak są trzy arty z każdej strony, no to wystarczy, że ktoś go wyspotuje i teoretycznie będzie z gościem krucho. No ty jedziesz, stoisz czy co? Drugi defender jest tutaj, w mieście. Tak jak podejrzewałem. Czy mi się uda? Pięknie. O, tutaj widzę już szybka akcja.
Więc nie ma się co pchać. Najprawdopodobniej ten Hellcat wyspotował i tam widzieliście ISU zrobił robotę. Tu mam żarówencję. Poważnie? Aha, no tak, bo zobaczcie, tam nikogo nie ma. Przecież to jest jakaś... No dobrze. Ja bym chciał, żebyś ty, Hellcaciku, wyskoczył tutaj do mnie. Nie no, słuchajcie, ja nie wierzę w to, że tam nikt nie pojechał. T-54 już objeżdża nasze arty. No, tutaj strzeliłem troszkę tak bez zbytniego przycelowania. Może to był błąd. Tu mamy Hellcata. Kurde. Szkoda, szkoda, szkoda. <clears throat> Ale teraz nie mam za bardzo wyjścia. Muszę, słuchajcie, tutaj zaryzykować. Dobra. Hellcat tam wjechał. Myślę, że to jest szansa, żeby go spróbować złapać, co się udało, ale jeszcze Su mi przywalił. Dobra, muszę się troszeczkę schować. Ten gostek tutaj ewidentnie coś ode mnie chce. Więc, oj kurde, więc mu to dam. Dobra, tutaj panterka.
Mam nadzieję, że tam już mnie nie widać. I troszkę tą panterkę teraz tutaj przyatakujemy. Tylko że on gdzieś chyba uciekł. No, powiem tak, jak mnie gościu tutaj złapie gdzieś z tyłu, to będę miał... O, tam jesteś. To będę miał pojechane. Liczę na to, że nie uciekniesz stąd, zostaniesz tutaj. Okej. A, babok. Babok. Drugi babok po strzale. Tam, tam, taram. Co ja tu mogę, słuchajcie, zrobić teraz? Prawdę mówiąc, no bitwa jest przegrana, no nie ma co tutaj się zastanawiać zbytnio. Ale jak widać, troszkę udało się zrobić. Ten Defender tam pojechał. No jakby taki jeszcze z jeden strzał gdzieś tam komuś bym wsadził, to byłoby spoko, to byłoby całkiem miło. Dobra, chwila przerwy.
O, jestem już, słuchajcie, z powrotem. Niestety musiałem odebrać telefon i trochę, że tak powiem, końcówka bitwy no nie wyszła tak, jak chciałem. Bo tutaj rozmawiałem, tu trochę walczyłem i taka wyszła trochę lipa. Dobra, zobaczmy, jak to wyszło na tle drużyny. Drugie miejsce pod względem zadanych uszkodzeń, trzecie pod względem expa, dwa fragi, czyli dwa pojazdy zniszczone, 45 tysięcy zarobione, także całkiem, całkiem niezły zarobek. Strzelałem tylko z zwykłych pocisków, na końcu chyba przełączyłem tylko na goldzika, ale nawet nie zdążyłem strzelić. Dobra, słuchajcie, lecimy z bitewką number 2, tylko jeszcze sobie tutaj zapomniałem o dyrektywkę dorzucimy, a co stać nas. Bitwa numer 2. Ok, słuchajcie, lecimy z bitewką numer 2, losowanie na dychy, dziewiątki, ósemki, więc troszkę kiepsko bym powiedział, troszkę kiepsko. Ja pojadę tym razem sobie tutaj w lewą stronę i będę starał się gdzieś tutaj na środku trochę pooperować. Ciekawe, jak mi to wyjdzie. Sam jestem mega ciekawy, czy to zda egzamin, czy nie. Nie będę się jechał do miasta strzelać z dychami i dziewiątkami. Myślę, że jest to bez sensu. Raczej postaram się tutaj te ósemeczki gdzieś pomęczyć troszkę. Dobra, tutaj tak, tutaj tak. Tutaj latają, słuchajcie, bardzo fajne, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to. Chyba na tej mapie było, latają zarąbiste helikoptery. Tam samoloty to jakby jedno, ale bardzo fajnie zrobione są też helikoptery, ale chyba to jednak nie ta mapa. Chyba tak. Na którejś z map, słuchajcie, nie wiem, zwróćcie uwagę, bo wyglądają naprawdę kozacko. Zresztą muszę wam powiedzieć, że tak czasami właśnie jak tak bitwa gdzieś tam chwilę się dłuży, nie ma co robić, lubię sobie tak pooglądać, co się na tej mapce znajduje dookoła, no bo można fajne, fajne naprawdę klimaty zauważyć. No dobrze, tutaj na razie tak to kiepsko bym raczej powiedział.
No i nie przebito pancerza, no serio? W połowie 10. poziomu nie przebito pancerza. Zapomniałem, że on ma taki przecież zarąbisty pancerz, że tam to nic go nie jest w stanie przebić. Tak teraz spojrzałem na minimapkę, nie wygląda to dobrze, dlatego że moja drużyna skupiła się tam po lewej stronie, o tam, a nie mamy żadnych oczu. O, teraz dostałem spota i to będzie mój koniec na tej mapce, tak mi się wydaje. Tutaj się muszę troszkę schować. Za wiele to już chyba tutaj niestety nie wykręcę. Jest tylko jeden babok. Na szczęście, słuchajcie. To ty potrzebujesz wsparcia? To ja potrzebuję wsparcia. No dobra, woda, chlub, chlub, chlub. I tyle w temacie, nic się więcej nie dzieje. Myślę, że zostanę tutaj chyba rozstrzelany już w tym grajdołku. Jest to tylko chyba kwestia czasu. No Arciarz jakby pomyślał, to miałby tutaj idealny cel. O, zgasła mi lampka, a to oznacza, że czas się pakować. Już nic więcej tutaj w tej bitewce nie zdziałam. Czas do domu, światła zgasły. O matko. Żaróweczka. Ten EBR-ek tam, kurde. Wszystko psuje. Oj, słuchajcie, no pięknie. Ponad 400 metrów i pesteczka weszła. Także gdzieś powolutku pierwsze strzały poszły. No, byłoby fajnie, jakbym tak chociaż się mógł spłacić teraz w tej bitwie. O, patonik. Nie widzę.
Kurde, no trochę jestem w dupnej sytuacji, bo tam jest Patton dycha, tam jest Patton dziewiątka. No przecież to nie tak miało być. Dobra, na dychę to ja załaduję sobie goldowego APCR-ka. Pokaż no jeszcze boczek zraz. No i zjechał w dół. Tak jechał, jechał, że zjechał w dół. Tutaj gościu przyszarżował. No nie, no powiem wam, że szkoda, bo bitwa mogłaby być fajna. A niestety wyjdzie jak zwykle. O, jeszcze jest TRV. Artylerzysta się mną już zainteresował. Także to jest to, co mówiłem. No i niestety już nic więcej w tej bitwie nie zrobię. No ale zobaczcie, w takim grajdołku, w takiej dziurze z wodą dosyć długo przeżyłem. O, tutaj ten jedzie.
Myślę, że on tu już nie wyjedzie. I po prostu przywali mi arta. Nie wierzę, wyjechał. Poważnie? O, ten jedzie. No, niestety już nic się więcej nie dało <laughs> zrobić. Dobra, widzimy się w garażu. Ok, jesteśmy po bitwie numer 2 z powrotem w garażu. No, bitwa, słuchajcie, dosyć, powiedziałbym, zacięta. No, nie trwała może jakoś super długo, bo raptem 8 minut. Ale udało się, słuchajcie, zadać 1340 uszkodzeń. Udało się zablokować 1650. Mimo tego, że bitwa przegrana, zobaczcie, 12 tysięcy kredytów zarobionych, także mimo wszystko wynik jest dodatni. Jeśli chodzi o zadane uszkodzenia, no tutaj szału nie ma, Conqueror prawie 6000, 50 ponad 2600. No i ja tutaj jestem na piątej pozycji. Słuchajcie, no cóż, no bitwa generalnie taka średnia tak naprawdę, no. Jak rzuci was na dychy, na dziewiątki, no to jest ciężko, tak? To jest ciężko, ponieważ pamiętajcie o jednej rzeczy, on dosyć długo przeładowuje, powiedziałbym, bardzo długo przeładowuje. I czasami niestety nie ma czasu i długo przeładowuje i czasami nie ma czasu, żeby znaleźć czas na przeładowanie. A, masło maślane, dobra. Słuchajcie, chciałem Wam jeszcze tylko tak na szybko pokazać, zobaczcie, uszkodzenia na strzał 440, czyli bardzo fajne, penetracja 225 na pocisku podstawowym. Jak sobie wybierzecie APCR-ki, macie 265, także super. Przeładowanie 14,38, wieczność, no i to niestety jest jego duży minus. Czas celowania też jest długi, ponad 3 sekundy, zobaczcie, więc to sporo. No i celność też pozostawia wiele do życzenia, 0,43. Ale za to, jak wspomniałem, kadłub i wieża są całkiem, całkiem nieźle opancerzone. Zobaczcie, na wieży macie z przodu 250, z boku 150, z tyłu 100, na kadłubie 130 z przodu, z boku 100 i z tyłu 90. Tak wygląda pancerz na żywo tego pojazdu, więc jeżeli ustawicie się przodem, no to trzeba tutaj tą płytę chować i wtedy macie szansę tutaj elegancko zaliczać rykoszety, chyba że będzie ktoś strzelał w garnki, no, które jak widać są widoczne, tak? Nie są małe, są widoczne, można to trafić. I to widzieliście właśnie na końcówce tej drugiej bitwy, kiedy jeszcze podjechałem troszeczkę pod górkę, tak żeby strzelić ewentualnie w tego Pattona, ale on przywalił mi najprawdopodobniej właśnie tutaj w któryś z tych garnków i przez to pojazd został Zniszczony. No dobra, słuchajcie, tak wyglądały te dwie bitewki. Pojazd moim zdaniem całkiem, całkiem fajny, oceniam go pozytywnie, odbieram go pozytywnie. Jak go rzuci na ósemki, naprawdę można fajne bitwy zrobić. Im wyżej, tym troszkę gorzej, ale jest to pojazd do też zarabiania, bo mimo tego, że tamta, teraz ta druga bitwa była przegrana, to był zarobek, a na pierwszej bitwie też całkiem pokaźna kasa wpadła, także pojazd potrafi też zarobić, no i potrafi też fajne bitwy zrobić. Tylko trzeba, wiecie, w miarę delikatnie, ostrożnie, jak to z każdym pojazdem w wocie, chować dolną płytę i wtedy można kombinować. Dobra, nagadałem się, zmęczyłem się, czas odpocząć, a Wam życzę miłego, spokojnego dnia. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.